Szanowni Państwo, pierwsze gwiazdy w Kraśnickiej Alei Gwiazd pojawiły się 2 lata temu. Nadszedł czas, by również w tym roku uhonorować kolejnych kraśnickich sportowców, którzy nam, kibicom, dostarczali tyle pozytywnych emocji. Spotykamy się 17 czerwca na skwerze przy Centrum Kultury i Promocji, by odsłonić kolejne gwiazdy i pokazać, że pamiętamy o naszych kraśnickich sportowcach. Ale wcześniej warto wybrać się na obiekty MOSiR. O godzinie 11 rusza piłkarski Talent 2023, turniej piłki nożnej imienia Ryszarda Łysanowicza. O 15:30 zagrają Oldboye Stali Kraśnik i Motoru Lublin, a już rano zapraszamy na turniej siatkarski kadetów. Szanowni Państwo, spotykamy się w najbliższą sobotę o godzinie 17 na skwerze przy Centrum Kultury i Promocji, by odsłonić kolejne gwiazdy naszych kraśnickich sportowców. Serdecznie zapraszam.